Mistrz, mistrz! Mistrz, mistrz! Mistrz, mistrz!
Mistrz, mistrz, Resovia!
Witamy naszych siatkarzy! Punktualnie jak zawsze! Andrzej Kowal! Bartek Górski! Alek Akrem! Zbyszek Bartman! Igła! Jarek Gutowski, Nikola Kowaczewicz! Grzegorz Kosok, Piotrek Nowakowski, Maciek Dobrowolski, Łukasz Perłowski, Łukasz Gogol, Michał Gogol, Jacek Rusin, Lukas Michałek, Rafał Kusek, Andrzej Zachowski, Joachim Szyc, Paul Lotman, Wojtek Krzyż. Mistrzowie Polski!
Panie, panowie, prezydent miasta Rzeszowa, stolicy polskiej siatkówki, Tadeusz Ferenc.
Szanowni Państwo, przyszliśmy oglądać sportowców, dlatego prosimy tych, którzy robią zdjęcia, że pozwolili tym naszym wysokim sportowcom przejść bliżej. Bardzo prosimy. Przejdźcie bliżej, tu na sam kraj naszej estrady. Proszę Państwa, dziękujemy naszym wspaniałym sportowcom, najwyższym sportowcom. Dziękujemy bardzo. Brawami proszę bardzo.
Bardzo dziękujemy trenerowi, panu Kowalowi. Serdeczne dzięki. Dziękujemy sponsorom. Dziękujemy sponsorom. Dziękujemy panu Adamowi Góralowi. Z całego serca dziękujemy. Powiem, że wczoraj wierzyliśmy, że mecz będzie wygrany, ale oczywiście była niepewność, mimo to tu na rynku oglądało na telebimie tysiące ludzi. I stało się tak, że byliście wspaniali, że wytłukliście tych naszych przeciwników. Szczególnie te gwoździe były tak wbijane, że wbijały ich w podłogę. Bardzo wam za to dziękujemy. Dziękujemy przede wszystkim wspaniałym naszym kibicom. Rzeszów mistrzem. Dziękujemy prezesowi Górskiemu, działaczom siatkówki rzeszowskiej. Serdeczne dzięki. Brawa dla działaczy, którzy poświęcają czas, jeżdżą na mecze, przygotowują wszelkie imprezy. Także dużo nie mówi, już podsuwa mi tutaj mój asystent puchar, który chcemy wręczyć kapitanowi drużyny, panu Akremowi. Bardzo dziękuję.
Puchar prezydenta miasta Rzeszowa. Trener mistrzów Polski Andrzej Kowal.